Unijni eurokraci chcą czytać wszystkie twoje prywatne wiadomości. Brzmi jak teoria spiskowa albo żart? Niestety to będzie działo się naprawdę. Trwają prace nad wprowadzeniem przepisu nakładającego obowiązek na producentów oprogramowania, takiego jak komunikatory szyfrowane, jak na przykład Signal czy Telegram, obowiązku skanowania każdej wiadomości, jaką przesyłamy do innego użytkownika. Każda wiadomość przed wysłaniem będzie zeskanowana, a dopiero później zaszyfrowana. To jest chore. To tak jak gdybyśmy szli na pocztę z zaklejonym listem i pani urzędniczka w okienku pocztowym otwierała ten list, skanowała jego treść i dopiero zaklejała kopertę i wysyłała ją dalej do odbiorcy. Tak, tak. W imię obrony nieletnich. Taka inwigilacja. Dlaczego wspominam o tym dzisiaj? Ponieważ mamy 29 października i to właśnie 29 października 1969 roku w Los Angeles na Uniwersytecie Kalifornijskim powstała pierwsza sieć, protoplasta dzisiejszego internetu. Sieć, która została stworzona po to, aby być odporna na cenzurę, na blokady, aby nie dało jej się zniszczyć jednym atakiem, na przykład wojskowym. Stawiała na bezpieczeństwo i poufność, a w chwili obecnej ta poufność chce nam być zabrana. To kolejny krok w stronę cenzury i kontroli internetu. Znamy już przypadki stron internetowych, które na przykład nie są dostępne z Polski i żeby móc je obejrzeć, musimy korzystać z VPN-u. To naprawdę idzie w złym kierunku. Pamiętajcie, Konfederacja Korony Polskiej jest zawsze za internetem, który jest bezpieczny, ale przede wszystkim poufny. Stoimy za poufnością waszej korespondencji.